Powodzenia.
Och, witam.
Kurwa.
Jo, witam.
Uj, okej.
Mamy kon...
Nie mój do ciebie.
Em, jak coś, Peanut Plaga, tutaj macie na prawo już elevatory.
Ale dziewięć sześć.
O, chyba to jest ulepszarka! Ulepszarka! Dawaj. Chodź tu.
Weź i weź ich wy, wyprowadź.
Okej.
Cześć kolego, ale fajny Marcik wyglądasz, no cześć.
Jabol smaczny, jabol nie.
No i plaga. Ktoś jedzie z was windą?
Dobra, dawaj, atakuj. Troszkę tak uciekłem, okej, ale tutaj są ludzie. To nie? Spokojnie, to wszystko jest zaplanowane.
Trzech ochroniarzy uciekało.
Nie, A, ale on zginął.
W ulepszarce jest piłka.
Weź tego, to, to mega utrudnia, w sensie ja bym mógł jeden w niebo.
On!
Kuźwa, no, <laughs> dobrze wszedłeś.
Nie no.
Matko, weź.
Ale co, jak, Jezu, ale John Hell sam.
Mało brakowało, co?
Bo ja nie widziałem go. W sensie,
Ja też na początku. No tak z windy wyszedł.
Wyjść. No ten zombie to jest Sigma.
Oj, wracaj, wracaj.
To jest Sigma?
Wracaj, Peanut, nie idź tam.
Chyba nie ma co iść, bo nas rozwalą.
Masz tarczę.
Ja mam Bo ja nie mam...
W nagrodę. Nie, nie idź tam. Nie idź tam.
E, nie idźcie tam.
Nie jesteś Patryk Bateman.
Czekać. Eee,
Cicho, cicho, cicho. Chyba że wszyscy naraz zaatakujemy.
Nie,
A my mamy... Gdzie nieśmiałek? Gdzie nieśmiałek?
nie ma.
Honzek.
Chodźcie tu,
To kampimy się tu. Ej, a, a bo Peanut, weź tu, tutaj F kliknij tutaj, gdzie ja stoję.
Właśnie, nastraj.
Chodź, Nie tu.
Nami robią
A, Agixi jest kompem.
Dobra.
Nie, dobra.
Weź się odzywaj, Agixi. Gdzie ci robią tego gena, powiedz mi jeszcze raz. Serwerowni? Okej.
Gate'a, gate'a zamknij.
O fuck. Kurde. Aj, źle zrobiłem, źle zrobiłem.
Kurwa, jakaś...
To chyba jakieś jaja.
Znajdziesz?
No spróbuję znaleźć, tylko tu jest ich za dużo.
Jak wejdziecie, jak wejdziecie z tego checkpointa, to jest.
Goń go!
Czekaj, gdzie?
Jak wyjdziecie z checkpointa tego, co staliście, to od razu tu jest.
Ej, chodźcie, chodźcie do mnie!
Dobra. Kurwa!
Weź mu zamknij drzwi.
Znajdziesz to?
Nie mogę, bo...
No spróbuję. Tylko kurde, goni mnie cały oddział M T F-ów.
Jestem chyba tylko ja.
Ja pierdzielę.
Ja jeszcze.
Każdy się na mnie uparł po prostu.
Macie tarczę.
Już nie zginę.
No to jest, no cały oddział na mnie się rzuca.
Chodź do... Idź się kampić do Orpeda, nie.
Wszyscy na mnie idą.
W sensie trochę luzu mam, gdzie ty jesteś, Pinocik, wiesz?
Nie ma go tu. Ej, jak wpadł? Tam!
Dobra, ukryłem się w mikrohidzie. Oni nie mają karty, więc tu nie wejdą.
Mam siedemset H P, zabiłem wszystkich na outside. Ja ale muszę...
Ja sto, bo dostałem trzy razy granatnikiem guziu.
Jakąś apteczkę, bo mam loła. Daj amunicję.
To każdy ma problemy tutaj. Jakby ja...
Dobra, potrzebuję, on jest zbyt dobry.
Ale kto?
Daj, okej, pomóż mi.
Ja pierdzielę ich tam sasa, ja, ja idę sobie.
Wysyłam ich do lighta. Wysyłam ich do lighta. Mają minutę, dwadzieścia. Lecz ich.
Dobra, weźmy swoje.
E, weźcie pomóżcie w...
Witaj, Jarek.
No jeszcze tego brakowało.
Biedo.
Musimy się nawzajem wspierać.
<laughs> My mamy takiego loła wszyscy.
Ale jakiś...
Ja dostałem granataki, granatem od ochroniarza.
Bo mnie kurde cały oddział po prostu gonił. Nie bali się strzelać.
Ja nie miałem jak teraz. osiem minut zostało, panowie no.
Wątpię, żebyśmy dali radę. tak szczerze.
Tutaj jest przede mną.
Dobra, zajrzymy może do tego Warheada, chociaż tutaj...
No.
Patrz, to na tego naukowca!
Jeden windą jedzie, jeden windą jedzie.
Daj go, daj go.
Dobra, chodź, zostawmy go. On jest jakiś spocony, bo ma kole. Chodź lepiej do... Okej. No tak bywa. Fuck. O! Zbili mi tylko tarczy trochę. Odeślij windę w Warheadzie, proszę.
sto sześć i tutaj... O, widzisz? Aha. Co mnie bije?
To po nas! My do Warheada chodźcie wszyscy, panowie.
Znaczy...
Bo my mamy dwa H P każdy.
O, ostatni został.
No nie, ja nie wiem, jest.
Trzeba to wyłączyć.
To naukowiec.
Nie, no nie zabijemy go, no. No pięć coli.
I przedmiot na każdą okazję.
Jeszcze połowę drzwi jest wywalono.
On ma kurde admin panel w dupie, co wyciąga rzeczy co chwilę.
Na jednym Typiara
sześć sekund do respa.
A co się respi?
No nie zabijemy go.
Zabiła. Zabiła.
Chodź, pies, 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 pies.
E, bo ktoś Stała.
Cofnij się. Pies, cofnij się.
M T F się respią.
Gdzie?
Świetnie.
No chodź do nas.
Ale ci...
No, do, na Teslę, na Teslę. No idź do dźwięku Tesli.
Musimy się trzymać razem, no zobacz ile mamy H P.
Ej, możemy Warheada włączyć i skończyć tą rundę i będziemy już umierać.
Geniusz.
Nie, nie teraz, nie teraz.
A Gixi, czy zgadzasz się na ten pomysł?
Jak?
Ej, idą, idą, idą.
Żeby w razie czego wysadzić to miejsce. Jesteś kompem i jak wysadzi się, to umierasz, dlatego cię pytam.
No Skoczysz tak, żeby nie skoczyć do windy.
Nie, nie wysadzajcie.
No, no.
Dobra. Nie możemy tak generalnie kampić. Jak dużo jest ich pod Warheadem?
O, żyjesz, Nowek. Piesek!
Nie! Jak dużo jest ich pod tym Warheadem? Tak na oko.
Bardzo dużo, może być z dwudziestu pięciu więcej.
Aha.
No to teraz stoi czterech, jeszcze w windzie są.
Bo my też tak nie możemy kampić, jesteśmy ostatnimi. Tam, tam twoje dzieci leżą! Co z ciebie za matka, co nawet dzieci nie podniesie.
Zostaw, zostaw.
Wyłączcie.
Wyłączę to. Mój, ja, słuchajcie.
Idą.
Demokratycznie. O fuck, granat rzucili? Już, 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 już go tutaj biorę.
O kurde.
A, w windzie jest ten głupi naukowiec.
Wychodzimy.
Fuck, wezwijcie windę, ja jestem w tej windzie. Wezwijcie, szybko.
Trzech jest.
Wezwijcie.
Ale ty chłopie tam z dziesięcioma chłopami jesteś w środku.
Nie, z trzema już.
Takie sobie.
Chodźcie.
Bo ja nie mam tarczy.
O matko.
O Jezu, jaki lód, panowie.
No wiem, spory.
M T F tutaj.
Skacz!
Jakie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Kurde, pies został na dole. Weź temu pomóż. Nie, pies! Kurde.
Wyłożył się do zero.
Wcale nie, on bardzo dużo zrobił. Może nie w swoich ostatnich chwilach, ale tak ogólnie. Kurde, zombie ci umierają. Pierdolony naukowiec mnie już wkurza. Yy, grzecznie mówiąc.
No, ja bym na niego uważała, nie?
To jest granatnik z dupy se wyjmie.
Lamusy mnie gonią.
Przez trumę mam jakiegoś M T F-a. O, chaosy się zrespiły, jak fajnie. Ty czekaj, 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 bo ja mam problemy trochę.
Boże, no zabij go.
No już, no! Co, miałem mi zbić całą osłonę?
Tu szybko!
No już, no, rety.
trzydzieści sekund i do Warheada.
Jokaj! Wyłącz to.
Ja, ja idę.
Idź.
Jestem blisko.
Szybko. Matko, on tak ucieka.
O,
Nie no, nie.
Czekaj na mnie.
To jest jak... jak ściganie się z Ferrari. No nie zrobisz tego. Nie prześcigniesz.
Dzięki, okej.
No matko, tam ktoś jest!
Nie zabił, ja nie, cię, nie chciałem cię zabić, tylko ten, y, chciałem ci powiedzieć, że macie tam na końcu.
Fuck.
Boże, on się obił. To tu trzech było?
No jeden był, ale miał ten głupi logicer.
Ej, okej, masz kiliciu, że ty musisz od tyłu zachodzić, żeby coś
Tego Warheada trzeba pilnować jak klasztoru na Jasnej Górze. O, cześć.
Cześć.
To, to są Sigmy. Sigmy zostały.
Dokładnie. Nie no, pies też był Sigmą, tylko...
No, <laughs> tylko się wywalił
no uwzięli się na nim. Uwzięli się na nim tak jak na początku mnie. Um, powiedz mi, A G X dużo ich będzie tutaj zjeżdżało do mnie?
No tak Pięciu?
A, nic nie widzę.
Chowaj się do, do windy.
Jestem Billem. Fuck.
Ale cię zrobili.
Spokojnie, nic się nie stało, tylko wezwij mi windę, proszę.
O już.
Okej, jednak nie. A, chyba umieram, wiecie?
Dobra.
Co? Włączy...
Dawaj.
Kurna! Fuck, umieram. Dobrze, dobrze, dziękuję ci. Czekaj, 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 czekaj. Nie mogę! Osłona mi się nie regeneruje. No nie regeneruje mi się! Energia! No co jest? Halo?
Marcin, ja cię zabiję, bo ty, bo chcę expa! Dawaj expa, śmieciu!
Fuck, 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 fuck.
Po drzewie wszedł.
Winda, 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 matko.
Dawaj.
Rachunki, nas rozstrzelamy.
O fuck.
Jesteś gdzie?
Jestem!
No, pod spodem jeszcze dwóch stoi.
Nie, wiesz co, ja chyba stąd uciekam. O fuck. Chyba umieram.
Jeden, a znaczy fajny zrób. Fajny.
A fajnie.